No cześć, ja jestem Neken i w tym filmie będę grał w BeamNG.Drive tryb kariery. Więc od razu sobie pójdę do tego magicznego salonu i przed nagrywaniem tego odcinka sobie zobaczyłem i ten tryb kariery naprawdę fajnie działa. Cóż tu jest? Kowecik to jest Civic jakiś i Series albo Baked Series. Na tą chwilę nie mamy żadnych innych pojazdów chyba, tak? Tak, dobra. To sobie zinspektuję tego, bo wcześniej sobie wziąłem tego Street Racera na tym dole, więc sobie teraz wezmę tego. O! Nic nie widzę, dobra, jest dobrze. Zamknij. Tak, zamknij. Nie potrzebuję już tego, dobra. To jest E T K i Series. Fajnie on wygląda bardzo. Można go fajnie później ogarnąć. Sobie do środka wejdę. Tylko właśnie szkoda, że mogę tak naprawdę z zamkniętymi drzwiami wchodzić. To powinni właśnie zablokować. Dobra. Wejdę sobie tak po ludzku. Nie no, fajnie wygląda. Jeszcze w tym filmie będę miał kierownicę, więc jak będę kręcił, to się będzie wszystko trzęsło. Nie no, fajnie wygląda ta furka, no. Co no, tu normalnie ma manual. Ta, ładnie chodzi wszystko. Kurde, dobra. No a... A, wchodzi, ładnie, dobra. Wszystko działa, więc mnie nie wezmą. Start test drive. O kurde, mogę sobie nie pojechać. Weź mnie odpalaj. No ładnie brzmi, dobra. Przejadę się gdzieś... Gdzie mógłbym się przejechać nim? Mógłbym się w sumie przejechać tutaj na Grove Street i zobaczyć, czy to jest fajna furka, bo właśnie ostatnio ci deweloperzy zaczęli coś bardziej działać z tym trybem kariery. Dobra. Pojedziemy sobie. No niestety mogłem mieć większą ilość F P S-ów, więc sobie wziął wulkana, ale przy wulkanie coś się psuje i gra mi potrafi wywalić. Bo przed właśnie nagrywaniem tego filmu, jak sprawdzałem, to sobie wulkanem wulkana używałem i właśnie mi wywaliło wszystko. Dobra, wyprzedzę cię. Kurde, mamuśkowóz to jedzie, dobra. Udało mi się schować. No tu mogą być trochę mniej F P S-ów, ale nie chcę tego wulkanu używać, żeby mi nie wywaliło gry podczas grania normalnie. Dobra, trójeczka. Sobie trochę bardziej ściszę tutaj na słuchawkach. A jak się zatrzymam, to sobie jeszcze piosenkę wezmę. No, stój. Kurde, znów mamuśkowóz przede mną jest. No, muszę sobie wsadzić te lepsze komponenty do komputera, to wtedy będzie więcej tych pojazdów, ale jeszcze muszę procesor sobie kupić. Dobra, jedziemy. Ile mam jeszcze tego? Abandon the save? Nie, ja sobie go od razu kupię. Kurde, jak się trzęsie ten landscape mamuśkowóz. Dobra, jedziemy. Kierunek w lewo, żebym nie walnął, bo tutaj właśnie jest takie coś, że trzeba płacić, jak się uderzy. Więc to właśnie trzeba uważać. Dobra, jedziemy. Teraz by się przydało, żebym trochę sobie podgłośnił. O, tak może być dobrze. O kurde, ty mamuśkowoza, on nie widział tego. Kierunkowskazu.
Dobra. Ta, tamten ziomek co on robi? Nie wiem, dziwne jakieś. Tylko tu widzę chyba, że tylko trzy albo cztery pojazdy są. No. No ale niestety, no tak będzie trzeba grać. Ja mówię, jak ogarnę sobie lepsze podzespoły, bo na tą chwilę mam... Co się stało? Kurde, wywaliło mnie. Dobra, płacę za ten samochód. Chciałem na Grove Street dojechać, ale mi nie dali, dobra. Purchase i sobie go zakupię. Tak? A ja nie mam żadnych innych pojazdów? Deliver this vehicle to your garage. Do, tak. Jest. Aha, no dobra, to kupię go. Are you sure you want to purchase this vehicle? Yes. Oczywiście, tak. Nowy wpis do dziennika? Game saved. Super. Mam taką furę kozacką, no. Tylko no mówię, małe jest ilość klatek przez to, że po prostu ten OpenGL nie wyrabia z moimi podzespołami kosmicznymi. No ładnie, ładnie, ładnie brzmi, dobra. Tworzę sobie te drzwi i będę chciał właśnie za każdym razem tak realistycznie wychodzić, bo to właśnie szkoda, że tego nie zablokowali. Dobra, mamy rejestrację. E C siedem F O S sześć cztery jeden, dobra, super. Szkoda, że nie może nikt mi tutaj zajumać tego pojazdu, to by było cudowne po prostu. Dobra. Jeszcze sobie maskę otworzę. O, kurde. Ten silnik nie robi aż tak dużego wrażenia, ale jest bardzo dobrze. Pozamykam sobie już to wszystko. Albo w sumie mogę jeszcze sobie foteczkę na szybko cyknąć. Kurde, daj mi to. O Jezu, ten menu jest tak tragicznie zrobione. Kurde, daj mi to. Dobra, dzięki. Ej, fa ej, co jest? Tej mojej postaci nie ma takiej dziwnej. Dobra. Walnę sobie taką fotkę, nie potrzebuję dłużej, żeby mi jeszcze <laughs> gry nie wywaliło. To będzie na miniaturkę ładnie. Dobra. Więc można teraz pozamykać wszystko. Tam w ogóle od środka <laughs> zamknąłem, ale dobra. To zamknę. W ogóle co to jest w tym salonie? Kurde, bo się obalę zaraz. Nie wiadomo, co to są za pojazdy jakieś magiczne, ale to można wejść do środka. Ale chyba ja nie mogę wejść, bo zamknęli mi. Mam sobie... To jest Quarry Site, dobra. Wsiadam do środka i pojadę szybko do mojego garażu. Co to? A, znów do Grove Street, no ale dobra, nie. Nie chcę do Grove Street. Stacja serwisowa. Co to jest? Belasco Garage. Hmm. Serwisowa. Dobra, to wezmę sobie. Tak będzie dobrze.
Więc będzie można jechać. No ten odcinek planuję, żeby miał tak około z piętnaście minut może? Bo to jest taki start do serii z... O kurde, ej, bo ja chyba nie zamknąłem drzwi. O kurde, nie zamknąłem drzwi, ale dobra. Fajnie, że się same zamknęły. Dobra, ja mam paliwa, mam bardzo dużo paliwa. To jest właśnie fajna rzecz, że mogę sobie na stacji paliwko ogarniać. Nie, ja nie chcę tutaj, chcę tylko wejść tutaj do środka. Dobra, lewo. I sobie wjadę tutaj. Sobie go zgaszę już. I jedynkę mu wrzucę. Mogę sobie teraz wyjść, tylko za każdym razem chcę tak realistycznie wychodzić sobie. To mogę sobie zamknąć, tylko od drugiej może strony zamknę. Ej, szkoda, że nie można tutaj jeszcze zablokowywać tego. Powinien być tu przycisk taki kwadratowy. Dobra. Przydałoby się teraz coś ogarnąć. Może go przemaluję na czarny. To może fajnie wyglądać. Nie wiem, mam teraz sześć tysięcy chyba, bo mi zasłania telefon. Tą drugą liczbę, ale dobra. O, ten wygląda super. Gloss? Ten gloss to taki nie. O panie, ile? Za dużo, ja nie chcę. To jest sześćset wezmę, dobra, do widzenia. Kupuję to. No i super, zakupiłem to. Insurance policies? Co to? O, mogę na lawetę. Mhm, Daily Driver, Prestige and Commercial Insurance. Dobra, to są... <laughs> Ej, dosłownie... Dobra, dobra to jest. Prestiżowa. Ta polisa ubezpieczeniowa obejmuje najrzadsze i najdroższe pojazdy. E, to mój to, to tragiczny jest pojazd na tą chwilę. Bardzo ładny jest, ale nie jest aż tak dobry. Co mogę stuningować? Unleash the full potential of your vehicle. Dobra. A, i mogę sobie to ogarnąć. Mm, offsecik. Może sportowo sobie trzechnę tutaj. O, dobra. I z drugiej strony. No, dobrze, że nie muszę płacić za to. Znaczy w sumie, jeżeli ja to samemu robię, to samemu bym sobie chyba nie płacił. O, i teraz tak sportowo te koła będą mi wystawać. Tych barów to sobie trochę zmienię. Tak dwadzieścia siedem niech ma barów. Ja nie wiem, co to robi. Ale dobra, niech będzie. To ja też tu zwiększę te się... Dobra, niech pół bara mniej będzie. W tyle. Nic się chyba złego nie stanie. Mogę sobie jeszcze walnąć, żeby te koła były takie fajne, ale dobra, na razie nie, zostawię tak. Co mogę jeszcze teraz zrobić? Może bym sobie jeszcze środek ogarnął, żeby jakoś lepiej wyglądał. I w kolejnym filmie na pewno bym zaczął coś ogarniać, żeby zarabiać kaskę. Purchase parts, dobra. A przy okazji sobie wezmę, wstawię jeszcze Cargo box, gdzie to jest? Trunk Lord? Na tą chwilę bym sobie mógł walnąć może. Na tylnie siedzenia, niech będzie. Będę chciał sobie ogarniać dostawy. O kurde, ale to jest duże. Nie, chyba tylko dużego nie chcę, spokojnie.
Hmm. Passenger box large. Albo do bagażnika, tylko to mi za dwieście weźmie kasy. Ale dobra, zapłacę za te dwieście i sobie zobaczę, jak to wygląda. Kurde, to i zapakowane elegancko jest, dobra. Niech sobie to będzie i teraz bym sobie mógł ogarnąć. Zrobi? All full size. A to nie, to jest moda coś. Czyli dobra, trzy mody są, bo chcę sobie Fiata Uno na pewno kupić. Tylko nie chcę aż tak dobrej fury sprzedawać. Dobra, co mogę teraz sobie ogarnąć? Jakiś może wydech sportowy? Dobra, nie, bez wydecha na razie, bo nie mam kasy. Mam pięć tysięcy chyba czterysta ileś. Grill. Co w grillu? A, grilla nie mogę bardziej modyfikować. Hmm, co tu mogę wziąć? Na tą, na tą chwilę mi te felgi pasują całkiem. Więc coś może w silniku bym ogarnął. Gdzie mam tą engine? Tylko właśnie to trochę laguje, bo te pojazdy z daleka właśnie się biorą. Szkoda, że to tak nie działa, że jak ja wchodzę tutaj, to teren za powinien się całkowicie odczytywać, ale pewnie oni to później zaczną ogarniać. Że będzie jakiś magiczny może tryb, że jak ja tu wchodzę do garażu, to nagle tamte rzeczy się jakoś rozmywają, nie wiem. Tak, żeby po prostu były stabilne klatki, ale niech tam twórcy się bawią z tym. Ultra Heavy Duty mógłbym ogarnąć, ale ja mam kasy za bardzo. Na tą chwilę może bym sobie turbo jakieś strzelił. Chociaż te sportowe niech będzie. Dobra, sportowe sobie walnę. I co tu jeszcze mogę dać? I może jakiś engine za trzy... O kurde, to ja nie chcę. <laughs> Ja nie chcę za tyle. Dobra. A, dobra, bo on automatycznie ma odpalone te. Kurde, bo mi zaraz paliwo zjada. Aby nie stać. Dobra, heavy duty sobie tu walnę. I coś może jeszcze dokupię. Ile to mi zabierze? tysiąc pięćset, więc jeszcze będziemy stać na coś. To może bym walnął, tylko to już jest całkiem duża kwota. Heavy duty albo Stage one Performance Long. Hmm. Może to zakupię i to już będzie wystarczyło mi. Tam? O, cztery koła, dobra, tu już pod korek jestem. Tak, zakup to. Dobra, mój magiczny pojazd już ma wystarczającą ilość części. I w tym momencie mogę już zakończyć ten odcinek. On będzie taki trochę nie za, nie za długi. Ale chcę właśnie zrobić taki wstęp do tej serii. W kolejnym filmie na pewno będę chciał sobie ogarnąć jakąś misyjkę przewozową i zacząć zarabiać poprzez dowóz rzeczy. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie z BeamNG Drive'a Tryb Kariery. Cześć!